Po załączeniu się gry pojawia się ekran główny przedstawiający historię naszej cywilizacji. Jest to bogaty opis, jeżeli gramy już gotową cywilizacją. Warto sobie poczytać dla y, imersji, dla wczucia się w fabułę, która oczywiście nie jest narzucona i każdy tworzy ją sam z siebie, co pozwala nam na bardzo dużo wolności, co jest wielką zaletą Stellaris. Po kliknięciu gry rozpocznij pojawia nam się mapa naszego układu gwiezdnego. Wiem, że część z tych rzeczy może wydać się dosyć przytłaczająca, więc zacznijmy od nawigacji po całym ekranie. Najważniejsze, co trzeba wiedzieć, to cztery e, strefy ekranu. Zacznijmy od tej na górze. Na samym górze, w lewym górnym rzędzie, mamy ikonkę naszego rządu. Po kliknięciu w nią będą pojawiały nam się główne informacje na temat naszego rządu, demografia naszej populacji, czyli jakie gatunki zamieszkują całe imperium, oraz możliwość zmiany głosu doradcy, co jest kwestią czysto kosmetyczną. O wszystkich specyfikach tego ekranu kiedy indziej. Na samej górze mamy surowce. Bardzo ważnym jest, żeby utrzymywać dodatnią wartość plusa przy każdej z nich. Jeżeli okaże się, że więcej zużywamy danego surowca niż go pobieramy, niż go produkujemy, zmieni się to na minus, wartość na minusie i kolor będzie czerwony. Także bardzo łatwo zauważycie, kiedy coś będzie wymagało natychmiastowej waszej interwencji. Surowce po kolei to kredyty. To podstawowy surowiec będący wartością monetarną całej galaktyki. Wytwarzacie ją dzięki różnym budynkom, co zresztą zawsze będzie napisane po części w opisie. Nie martwcie się, że czegoś nie wiecie na początek. Gra wymaga od was wczucia się paru godzin na obeznanie się z paroma mechanikami. To, co nagrywam teraz, nie jest, broń Boże, żadnym samouczkiem, tylko próbą wytłumaczenia podstaw. Także mamy kredyty energetyczne, minerały, żywność niezbędną do wyżywienia ludności organicznej, towary konsumpcyjne, które stanowią pewnego rodzaju taką marchewkę na kiju dla organicznej ludności. Wykorzystujemy ją między innymi na utrzymanie różnych zawodów, stopy istotne do budowy statków kosmicznych, wpływy będące wartością naszej siły politycznej, pozwalającej nam rozwijać imperium oraz jedność. Po patchu trzy trzy dwa Libra jedność zaczyna się coraz większą odgrywać rolę w tworzeniu naszej społeczności, dlatego też no, trochę o niej będzie i później, tak jak o wszystkich surowcach. Dalej mamy badania, surowce strategiczne, co o czym później, wielkość imperium, dostępni posłowie, populacja, limit baz gwiezdnych, który możemy zbudować, jak i limit marynarki wojennej. Po lewej stronie jest lista, z którą bardzo warto się zaprzyjaźnić, ponieważ to skrót najważniejszych elementów. O szczegółach każdej z poszczególnych list może kiedy indziej. Ważnym jest, żeby pamiętać, że taka list, że taka lista po prostu tu istnieje. Bardzo często pomaga szybko dojść do różnych elementów rozgrywki, dlatego będziemy później się na niej skupiać. Po prawej stronie natomiast mamy indeks, który przedstawia nam skrótowo różne elementy, dzięki czemu możemy po kliknięciu szybko dojść do różnych ważnych jednostek lub struktur, co robi każda z nich, wszystko w swoim czasie. Ostatnia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę na samym początku przy nawigacji, to pasek na dole. Przedstawia on nazwę obecnego układu gwiezdnego, w którym jesteśmy, ikonkę, która jest tożsama z tą w prawym, w lewym górnym rogu oraz mapa galaktyki. Ona jest istotna, ponieważ pozwala nam szybko nawigować po naszym imperium, które oczywiście będzie rosło z czasem. To, co klik-, zobaczymy po kliknięciu w nią, to widok z daleka, widok o wiele bardziej e, pozwalający nam zobaczyć całość galaktyki, wszystkie układy gwiezdne. Będziemy mogli oddalać i przybliżać sobie widok e, i pokazuje nam już symbolicznie tylko to, co dzieje się na planecie.